Witam, witam wszystkie znaki ziemskie. Byk, Panna i Koziorożec. Czytania dla Was tygodniowe. Zapraszam Was serdecznie od trzynastego do dziewiętnastego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego. Oczywiście yy, karteczek nie mam, dopiero są w zamówieniu, dlatego sobie przewincie dalej, tak, jeśli mnie oglądacie. A następne to myślę, yy, wydaje, że już będę mieć, że już przyjdą, także yy, to będzie. A jeśli to komu nie przeszkadza, no to dziękuję. Witam też również nowych obserwatorów, tak, mojego kanału. Bardzo mi miło, że jesteście, oraz tym, którzy już mnie obserwują. Więc zwróćcie uwagę na swój ascendent, Księżyc, Wenus, no i wedyjski. Jeśli nie macie kalkulatora, wejdźcie sobie na Google, tam jest, to można sobie obliczyć. Wystarczy znać swoją godzinę urodzenia, miejsce, datę i to możecie sobie obliczyć. A jak nie, to tam pod filmikiem macie kontakt do mnie, także ja mogę też to zrobić, jeśli oczywiście macie taką potrzebę. Jak również zapraszam na inne portale społecznościowe, gdzie jestem obecna z codziennymi przekazami, Facebook czy TikTok. A będzie mi bardzo miło za Waszą obecność. I przejdźmy do rozkładu. Zaczynamy od byczka. Z jaką energią byk? Oj, będzie coś się działo, arcykapłan. Oj, jak to byk ma swoje utarte schematy, a z dysków, no to nowe okazje, nowe perspektywy rozpoczęcia czegoś nowego lub działania. No proszę, umiarkowanie. Umiarkowanie. Kochankowie, oho, to będzie się działo, wybór miłości, drogie byczki, pod względem związków. No właśnie, szybkość, nie robić nic pochopnie, to będzie komunikacja. Musi być komunikacja, musi być działanie. Królowa dysków. No, osoba przede wszystkim taka trochę niezdecydowana, właśnie. Osoba, która patrzy pod względem stabilizacji. Mhm. I tu musi się coś zakończyć pod tym względem. No, coś z pasją, coś z pasją, z namiętnością, coś może ruszy do przodu. I to wasze spełnienie marzeń pod względem materialnego szczęścia, tak, ryby się tutaj rysują tak samo. I też sprawiedliwość, karta sprawiedliwości, jasno sądzenie sytuacji w tle. I arcykapłanka, możecie mieć do czynienia z osobą, która zajmuje się tarotem, magią, jak i to też może być równie dobrze kobieta w ukryciu i też uwaga na, ma na manipulację, tak, też i również dobrze, no, królowa pucharów.
Gwiazda. Spełnienia marzeń. Arcykapłanka to jest osoba kierująca się intuicją, dojrzałością, jak i tak samo zajmująca się tarotem, taka jakby czarownica, tak? Jak ja. <laughs> Z taką kobietą możecie mieć do czynienia, jak również kobieta w ukryciu lub coś robione jest w ukryciu za waszymi plecami. Wy przedstawiacie się w karcie umiarkowania. No, wy tak lubicie mieć stabilizację i tam w, w przełożeniu wyszło arcykapłan, tak macie swoje utarte schematy, które rodzina, dom, dzieci, tak, praca, którymi się kierujecie, swoje takie tradycje też są tutaj pokazane tam z tej karty. No i tu jest wyruszenie, chyba będzie z miejsca, tak pod tym względem. Ale też nie chcecie zachwiać tej swojej stabilizacji, bo, ale ta stabilizacja właśnie i ta, ten postój zostanie zburzony. Ta karta wieża jest pokazana, tak, że wy będziecie teraz działać, działać, ale tutaj zacznijmy od góry, tutaj od, w karcie kochanków to są pozytywy pod względem miłości, uczuć, podejmowania decyzji, jeśli chodzi o właśnie o, o stabilizację, o pracę, co dalej robić, jakie decyzje podjąć, tak. Tu będziecie mieć do czynienia z osobą koziorożec <clears throat> lub waga, tak. Królowa dysków to jest kobieta, która już coś osiągnęła w życiu i ona będzie chciała jeszcze więcej zdobywać, tak, coś zasieje, coś zostało zasiane. Z taką kobietą możecie mieć do czynienia. Ona będzie chciała coś jeszcze więcej zdobyć, bo to cieszy się tym, co już ma, ale by chciała więcej, tak? Yy, widzicie, ona ma połowę twarzy odkrytą, połową przyciemnioną, czyli też Wam wszystkiego nie mówi, o wszystkiego nie wiecie, tak? To jest osoba zaufana, doświadczona, to może być Wasza partnerka lub kobieta, z którą możecie mieć do czynienia, lub to jest też i Wasza energia. I ona też może równie dobrze zaburzyć Waszą stabilizację, tak? Wasze umiarkowanie i to, do, co już macie. I to jest zakończenie właśnie tego cyklu poprzez komunikację, bo to jest w negatywach komunikacja, szybkość w działaniu, nie działać szybko, nie podejmować za szybko decyzji, jeśli chodzi o radę dla Was, nie podejmować za szybko decyzji pod względem finansów, pod względem pieniędzy i pod względem budowania czegoś nowego z pasją, z pożądaniem, tak, bo to jest pod względem materii, ale zarazem i spełnienia marzeń. Ale to nie jest pełne szczęście, to nie jest pełne szczęście, bo coś właśnie przed Wami może być ukryte, o czym możecie nie wiedzieć, tak, a do, dopiero później to może wyjść na jaw. Mhm, że coś może być przekręcone i niepowiedziane do prawdy, ale tak samo to jest i z pasją, tworzenie czegoś z pasją, być może Wy będziecie chcieli coś stworzyć. Tak, jeszcze spojrzę, przypomnę sobie, co tam było na spodzie. Sprawiedliwość, jasne osądzenie sytuacji, karta wagi. Z taką kobietą też możecie mieć do czynienia lub będziecie załatwiać sprawy urzędowe swoje i prawne, tak, które może zalegały gdzieś tam i teraz po raz kolejny. Chyba podobną energię mieliście w poprzednim tygodniu, drogie byki, które stały w miejscu.
Mhm. I tutaj też jest pokazane y, załatwianie właśnie pod tym względem takich też i spraw, być może y, z rodziną, ze stabilizacją, z uczuciami, tak? Będziecie chcieli po prostu y, od A do Z wszystko mieć dobite na tip-top. Nie dajcie się zmanipulować, y, jeśli coś będzie załatwiane, sprawdzajcie każdy papier, uważajcie, co podpisujecie, tak? Dowiadujcie się każdej informacji, bo może, no i widzicie, po raz kolejny arcykapłanka wyskoczyła, chociaż karty potasowałam. I niespełniony sukces, tak? Czyli jak mówiłam, tutaj możecie być oszukani na tem pod względem pieniędzy i pod względem budowania nowego związku i wybory czegoś nowego, tak? Chociaż pełen sukces jest pokazany pod względem uczuć, ale to jest koła fortuny. Może ta osoba musi coś zakończyć, z którą macie właśnie do czynienia. Mhm. Zasłużony sukces i działania, tak? Wyjście z blokad. <clears throat> Wyjście z blokad. Może z taką osobą, która właśnie będzie musiała coś załatwić lub zakończyć, będziecie mieć do czynienia, bo to jest pokazane tak samo i spełnienie pod względem uczuć, ale pod względem materii nie dajcie się wykorzystać, drogie byczki. To na tyle. Aha, pod względem zdrowia uważać na nadciśnienie, na obżarstwo, yy, tak, i tak samo na alkohol. I też yy, na yy, temperaturę ciała, tak, bo może dojść do przegrzania albo coś w tym rodzaju. No to jasno się to pokazało, przegrzanie organizmu. Nie wiem, może macie nadciśnienie, może się za bardzo pocicie albo za mało spożywacie płynów i tak się to pokazuje. Teraz zapraszam, drogie panny, na czytanie tygodniowe od trzynastego do dziewiętnastego maja. Oczywiście bierzcie to, co z Wami rezonuje. Tak, nie dopasowujcie do siebie na siłę. Ja zapraszam Was do subskrypcji tych, którzy dopiero mnie odwie- odwiedzili lub oglądają. I dziękuję tym, którzy już są. Bardzo mi miło za Waszą obecność, za łapki, za komentarze, tak. Więc przejdźmy do czytań. Aj, te karty są duże.
Mhm. Dzieła materialne, no to sprawy jakieś rodzinne będą załatwiane, albo ktoś będzie coś załatwiał, tak? I rydwan, czyli co będzie? Załatwianie spraw takich pod względem stabilizacji, być może ziemi, domu, rodziny. O, no proszę, klęska, walka, jakaś przegrana. Panny. Mhm. Niespełniony sukces. Może wyjdziecie z tego. Tak, zakończenie tych trudnych spraw, drogie panny, które was nękały. O, to jest coś związane z dziećmi, z rodziną, osiągnięcie stabilizacji. Aj, wyjście być może z tej klatki, którą wy sobie zbudowaliście. Blokady. Tak. I to już wam pisane jest przeznaczenia. Mhm. Szóstka różdżek, zwycięstwo, widzicie? Jak wyjdziecie z tych blokad. I zakończenie cyklu. I na spocie działania. Dużo i moc. Piękna energia. Szybkość w działaniu, tak. Komunikacja, wymiana wiadomości, zdobywanie informacji, porozumienie się stron i moc. Moc jest pokazana w zielonym. To jest stabilizacja, tak? Stabilizacja to też jest i Wenus pokazana. I yy, przede wszystkim nie kierować się żądzą, chęcią zdobycia. Moc to jest zrównoważona energia, która jest w Was. Widzicie tą delikatność. Tutaj ona trzyma te kwiaty w dłoni, tak? Yy, by nie pożądaniem i chęcią zdobycia, lecz zrównoważoną energią, która jest w Was. Musicie odnaleźć w sobie tą moc, bo w innych kartach to jest pokazane jako siła, a to chodzi o odkrycie w sobie tej mocy, która jest wewnątrz Was i tym się kierujcie. Tutaj jest jakiś konflikt. Tutaj przedstawiani jesteście w piątce mieczy, tak? Jakaś walka z kimś, ale tu po stratach finansowych wy będziecie chcieli odzyskać to, co wam było zabrane lub co wam się należy, drogie panny. I tu mogą być załatwione sprawy, być może alimenty, tak, lub jakieś pieniądze na dzieci, na dziecko, na, na dzieci. I tu będzie w negatywach odcięcie się, tak, spisanie. Yy, musicie mieć wszystko na papierze, nie na słowo, bo to jest pokazane w negatywach. Jeśli się od tego nie odtniecie, czekają was straty materialne. A żeby z tego wyjść, mieć wszystko na papierze i to jest pokazane. To są być może alimenty, sprawy prawne, załatwienia, tak? I tu wyjdziecie z jakiejś blokady, z jakichś ograniczeń. I to jest wam pisane z losu, także wam się to należy. Wam się to należy, tylko wy musicie po prostu się o to postarać. I wy cały czas żyjecie w konflikcie z jakąś osobą, aż dopowiem kartę. No, bo tutaj będziecie działać w tym kierunku. Będziecie działać w tym kierunku, żeby osiągnąć to.
To też zarazem i karta szczęścia, tylko że wy jesteście tutaj w blokadach i ten, i wy musicie wyjść z tych blokad, żeby osiągnąć to, tylko że jest, są tutaj obawy, tak? Ale w szóstce różek jest tutaj zwycięstwo. Jeśli wyjdziecie z tych blokad, z tych kłótni, tak, postawicie na siebie, jest osiągnięcie tego sukcesu i zakończenie tego cyklu w karcie świata. No i tej karty mi lecą. Właśnie, wyjście z iluzji, z kłamstw, poświęcanie się dla kogoś, tak? Co dla zysków materialnych. Ktoś was może oszuki- oszukiwać pod względem pieniędzy. Dlatego, yy, jeśli wy chcecie coś osiągnąć, właśnie, Książę Mieczy, osoba ta, która wam sprzedaje złe wiadomości, tak, nie jest dojrzała emocjonalnie, yy, kłamie was, kłamie was, to jest niedojrzały, która yy, sama ma stabilizację zaburzoną pod tym względem, być może jakieś kredyty, pożyczki, tak, a tutaj wam się należą pieniądze na jakieś dzieci, a wam one po prostu nie daje, tak, na to. Zwróćcie uwagę na swój ascendent, księżyc i Wenus, nie Wenus, tylko właśnie ascendent i księżyc lub wedyjski, jaki macie, drogie panny. No i tu przede wszystkim nie dać się okłamać, nie dać się wykorzystać, tak, bo coś, co będzie wam mówione lub jakieś fałszywe informacje będą wam sprzedawane, to będzie nieprawda, to będzie kłamstwo, ale też i bojki, tak, waszym adresem. Nie dajcie po prostu sobie wmówić, że jest tak, a nie jest inaczej, bo wy, wy osiągniecie ten zysk materialny, tylko musicie o to zawalczyć, wyjść z tej klatki, macie do tego narzędzia i działać w tym kierunku, tak. Być może tutaj był jakiś wcześniej związek, tak, ale tutaj to zostało już odcięte. Czas się od tego odciąć. Czas się od tego odciąć i zakończyć to i najlepiej mieć wszystko na papierze, nie na słowo, bo ta osoba jest skrajnie nieodpowiedzialna, tak? To jest dwubiegunowość, widzicie, jaka rozdarta emocjonalnie, drogie panny, dlatego jasno postawić na swoim. No to to tyle. Dziękuję Wam, drogie panny, i zapraszam do kolejnych czytań.